Witam Państwa, zapraszam na spotkanie z twórcami filmów, które obejrzeliśmy w cyklu, a właściwie pod hasłem Dzień Polskich Bastardów. Jakob Dammas jest w połowie Polakiem, w połowie Duńczykiem. Jest absolwentem programu dokumentalnego w Mistrzowskiej Szkole Reżyserii Filmowej Andrzeja Wajdy. Rafael Lewandowski kształcił się na paryskiej Sorbonie, gdzie zdobył licencjat na Wydziale Studiów Kinematograficznych. Like Igor Devold. Ukończył dwuletnią specjalizację z reżyserii dokumentalnej w Wyższej Szkole w Lillehammer. W tej chwili kończy Wydział Reżyserii Państwowej Wyższej Szkoły Telewizyjnej, Teatralnej i Filmowej w Łodzi. A są z nami nasi zaprzyjaźnieni, patronujący nam od początku koledzy z Filmwebu, więc na pewno będą chcieli zadać jakieś pytanie i porozmawiać.
Jak doszło do nakręcenia dokumentu przekonania pana Wróblewskiego, jaki był pomysł, żeby nie zrobić z tego takiej melodramatycznej historii, tylko jakby taką, tak jak wyszedł ten dokument, to znaczy opowieść właśnie o godzeniu się ze śmiercią, z czymś, co musi nadejść, ale co możemy jakoś godnie przyjąć.
Podstawą dobrego kina jest zawsze jakiś dramat człowieka, jakiś dramat, jakiś problem. I kiedy szukałem tego tematu, to jak zawsze to było jak gdyby szuka się po prostu czegoś, co, co, co szukam czegoś, co mnie wzruszy, co, co jak gdyby dla mnie, co dla mnie jest ważne, co, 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 jak gdyby, co ja bym chciał zobaczyć. I spotkałem się z nim pierwszy raz. Całe życie jak gdyby w jakimś sensie żył z tego, że spotykał się z ludźmi, sam, sam był po drugiej stronie, więc myślę, że był bardzo świadom e, e, tego, co, w czym on uczestniczy. I po prostu jest bardzo otwartym człowiekiem i nie wiem, spotkałem go przypadkowo na ulicy teraz dwa tygodnie temu i, i wciąż się trzyma, jest, zawsze jest taki błyskotliwy i mm, ma bardzo dużo ciepła w sobie.
Teraz na początku chciałem powiedzieć, że w sumie nazwa tego festiwalu Dwa Brzegi fajnie do was pasuje, no bo wy też macie swoje dwa brzegi, dwie ojczyzny i pomiędzy tym rozciąga się jakieś pole do tych artystycznych dokonań. Z pewnością oglądacie polskie kino i chciałem zapytać, czego wam w tym kinie brakuje, ewentualnie, jeżeli macie jakieś spojrzenie, bo o polskim kinie mówi się raczej no, kiepsko, że, że, że ono jest marne. Czy, czy wy macie również podobne odczucie? Co, czego w polskim kinie nie ma, co wy na przykład chcielibyście poruszyć w swoich filmach?
Co do kina, brakuje mi chyba pewnego uniwersalizmu. Bardzo często uważam, że polskie filmy są przede wszystkim niestety dla Polaków. I I tak, tak, tak. I bardzo, bardzo trudno dostępnych do innych.
Mi chyba brakuje e, w polskich filmach przede wszystkim to jest szaleństwa. E, Jak gdyby w szerokim znaczeniu tego słowa, czyli nie wiem, wydaje mi się, że w tej chwili się robi na świecie tyle filmów, jak gdyby w Europie jest ta produkcja taka duża, żeby się przebić, trzeba mieć po prostu coś innego, coś nadzwyczajnego, jak gdyby.
Bardzo dziękuję. Polscy bastardzi, wspaniali młodzi twórcy. Ja się bardzo cieszę, naprawdę. Wielkie brawa dla nich.